Siema widzowie, dziś gramy sobie na Bedwarsach na CraftCube. Trochę już grałem i mamy różne rzeczy, ale tak, zacznijmy. Dobra, lecimy szybko dwójki, klasyczne 1.8. Okej. Czemu mnie wywaliło? Dobra, nie wiem czemu. Dobra, nie wiem, czemu oni leżą. Trójki, dwójki. Wybierz drużyny. Dobra, żółty weźmy. Siema. Jakiś dom mi dołączył do mojej drużyny. Nie, ja jestem. O, dobra, jest. Siema. Ty, ktoś ma skina Assassinko. Dobra. Jakiś tam typ lata. A zeskoczę sobie do Voida. Okej, zaraz gra się rozpocznie. Cyk. Dobra, 15 sekund jeszcze. Dobra. O, dobra. 4, 3, 2, 1. Powodzenia. Dobra, lecimy. Szybko zbieramy 4 żelaza. Dobra, dobra, 4 ulepszenia. Sklep kupujemy. Dobra, obudowujemy. Dobra. Dobra. Mój typek idzie. Już tam się bić. Szybko ten. Kamienny miecz. Dobra. Pozbieramy sobie 12 złota. Okej. Zabił tamtych. Już kurde, nie ma tyle złota. No, dajcie. Dobra, szybko kupujemy staka. Bierzemy TNT. Dobra, lecimy do różowych. Niszczymy im beda.
Kurde, no. No i zajebiście dead jestem. No super. Dobra, lecimy na następną. Okej. Dobra, bierzemy teraz sobie zieloną. Op. Opa. Opa. Dobra, no jak już jesteśmy w drużynie jakiejś. Może weźmy... O, dobra, mamy jakiegoś typa. Chciałem powiedzieć, żebyśmy wzięli tą jakąś inną, żebyśmy byli z kimś. Dobra, spadamy. Kiedyś w ogóle był taki bug na CraftCube, że na Bedwarsach jak się spadło do Voida, to wtedy się traciło straciło się wtedy możliwość zmieniania sobie straciło się możliwość zmieniania sobie koloru. Jak już spadłeś, to wtedy już tam zostałeś i no jakby po prostu nic z tym nie mogłeś sobie poradzić. Po prostu nie miałeś i już nie mogłeś. Szybko rozwalam im to. Dobra, nie powinni teraz dojść do nas szybko. Kurde. Dobra, szybko lecę po to. No kurde, jeszcze jedno złoto dajcie, jedno złoto. Dobra, mam. Weźmy sobie od razu żelazny mieczyk i tą zbroję kolczugową. Żółtych zniszczyli łóżko. Dobra, to jakiś słaby typ. Kurde i... No i kto to wyszedł na debila? Ja. Kurde. Dobra. A, dobra, to jest coś mój. Dobra. Kurde, idę zbierać ten 4 złota na... Może nawet zebrać. O, dobra, mamy. Musimy im rozwalić to.
Żeby nie mieli łatwo. Dobra, wysadzamy. Elo. Oż kurde. No to nieźle. Dobra, kurde, szybko spadam. Nie no, czemu jeszcze ten cooldown 5 sekund? Już do nas się buduje. Dobra, nie ma. Żółtych już nie ma. Oż kurde. No i super. Zniszczyli mnie fireballem. Pewnie sobie teraz pomyślicie, że jestem jakimś noobem. I to jest akurat prawda. Dobra. To zbieramy. Dobra, bierzemy sobie. Dobra, szybko ukryjemy się. Dobra. Próbuję ich zabić od tyłu. Albo im chociaż rozwalić łóżko. Tam typ jest. Oż kurde. Dobra. Dobra, lecimy. Dobra, S. Kurde. Dobra, szybko tu się kryjemy. Oż kurde. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Kurde no. Dobra, lecimy na następną gierkę. I to chyba będzie ostatnie już w tym odcinku. W następnym może być więcej. Dobra. Szybko lecimy. Cyk, wełna. Dobra, obudowujemy łóżko. Damy sobie po rogach, tak bez sensu, ale damy. Dobra. Szybko 10 żelaza. No to może nam się przydać. Dobra. Żelazny golem jest. Narzędzia, łuki, bloki. Dobra, 24.
Dobra. Szybko to. Dobra. Halo. Okej, kupujemy sobie ten mieczyk. Lecimy na błękitnych. Albo na cyjany. Kurde. Dobra. Cyjan jest zajęty. Lecimy. Teraz my. Szybko. Dobra. Jestem już u nich. Aha, mogłem kucnąć już od razu. Dobra. Zginąłem, nic się nie stało. Zmień prędkość na 5. Fajne jest to. O, dobra. Kilof mi zostawili. Dobra. To kupuję. Więcej wełny. Kurde, mogę sobie kupić endstone. Dobra, szybko kupujemy endstone'a trochę. Dobra, lecimy. Oż kurde, no i spadłem. Dobra, to szybko. Okej, bierzemy. Dobra, ty bierz diamenty, bierz emeraldy. Dobra, jeszcze jest jeden. Ja nam idę wyspy chronić. Chociaż to raczej nie powinno być możliwe. No, ale pójdziemy sobie może na czerwonych. Dobra. Lecimy. Ta gierka nam dobrze idzie. Dobra, idziemy na czerwonych. Okej, ich chyba nie ma w bazie nawet. Dobra.
Kurde, czerwoni mają łóżko. I zieloni. Tylko ja, czerwony i zielony mają łóżko. I to tylko my zostaliśmy. A mamy najmocniej. Aha. O coś. Okej. Dobra, szybko tu zbieramy. Dobra, kurde. Mamy prawie całe Zopsa. U nich dwóch żyje. No kurde, dobra, czyli czerwony to tryhard. Będziemy lecieć na zielonych raczej. Więc idziemy. Idziemy na zielonych. Emeraldy przyjmiemy. To nie jestem. Oż kurde. Fireball. Dobra, odepchnął się. Kurde. Dobra. Mam nadzieję, że nie przegramy tego. No, jakoś wygramy to z czerwonymi. Okej, oni dali nam most, dosłownie most do ich bazy. Dobra, w sumie idziemy. Idziemy. Okej. Dobra. Dobra. Czerwonych jest tylko jeden. Ja też tylko. Oż kurde, no i zginąłem. Dobra. Widzowie, to by było już na tyle w tym odcinku. I to tyle. Pa.